Akcja.
Już? Nagrywa się? Dzień dobry. Kochani, słuchajcie, postanowiliśmy, że w końcu to trzeba nagrać, ponieważ już osiągnęło to wszystko apogeum. Stało się takie niedobra rzecz, że chcieliśmy zacząć warzywniak nasz robić i w ogóle wszystko z ziemią. Pojawiła się tutaj niestety stąd niowąd glina, którą zaraz wam pokażę. Próbujemy teraz naprawić sytuację. Pokazujemy, zobaczymy, jakie będą efekty. Zobaczcie. Słuchajcie, o ile tutaj jeszcze jest różnej takiej trochę starej ziemi, o tyle tu jest dramat. Dramat wygląda tak, że jak widzicie, cienka warstwa ziemi, którą nasypałem na ratunek, ale jest tego malutko, a pod spodem jest glina. Jest glina, dramatyczna glina, której rolnicy nie cierpią, nienawidzą, myślą, że na tym nic nie wyrasta. No i co my możemy zrobić? Próbujemy ratować sytuację, dlatego jedziemy po gówno. Będziemy to ratować gównem końskim, żeby nie było. Jakoś to mieszać ze starą ździebełką, z wodą, gównem, gliną i na tym będziemy robić nasz warzywniak. Takie są próby. Co z tego wyniknie? Nie wiemy. Nie wygląda zbyt owocnie, jak widać. No, trochę tutaj trzeba włożyć w to mocnych, dobrych życzeń, żeby coś się tu zadziało.
Ufamy, że natura będzie bronić się sama i znajdzie sposób na to, aby wzrastać.
Tak.
Trochę jest to taki eksperyment, żeby zobaczyć,
Czy tak się da?
czy tak się da.
Zobaczycie.
Czas pokaże. To nasze pierwsze kroki. Niektóre rozsady mamy już posiane. Jeszcze nie wzeszły, ale mamy nadzieję, że do czasu
Do czerwca się wyrobimy, tak?
wsadzania do ziemi będą już dobre.
Możliwe.
Nasiona, które można już siać, czekają, aż wszystko przemielimy. No ale kolejnym naszym krokiem jest zebranie obornika, więc właśnie po niego jedziemy.
Łudzimy się. Tak, dokładnie. No, łudzimy się, że ta glina cała będzie naszym plusem w te upalne, ciepłe dni i przytrzyma nam tutaj troszeczkę wilgoci. Nie mamy tutaj z tej strony studni żadnej wody. Będziemy musieli tutaj dużo podlewać, dużo działać.
Jak widzicie, teren jest duży.
Teren jest duży, troszeczkę sporo roboty. No i zobaczymy, co będzie z naszej gliny.
Dodamy tylko, że zanim rozpoczęliśmy jakiekolwiek prace, mieliśmy tutaj rozsiane wielkie chwasty. Przyjechała tutaj koparka, która nam zebrała karpy.
Zamiast ziemi przywiozła niestety glinę. No i to jest ta nasza bolączka, z którą teraz próbujemy coś naprawić. Ponad 20 ton zostało rozsypanych trochę lepszej ziemi, która jest na tej glinie. No i walczymy.
Ale to wciąż kropla w morzu, tak?
No i walczymy dalej. Jest to kropla w morzu, ale pozostańcie z nami, jeśli Was ta przygoda jakoś w jakikolwiek sposób zaciekawiła, czy z tym, co mamy obecnie, cokolwiek można zrobić.